Zielony Ład trzeba jak najszybciej odrzucić. I kiedy ja o tym mówię od miesięcy, to mówili, że nie ma szans, że to jest już historia została napisana, że musimy iść w ten Zielony Ład. Po czym co? Wygrał Donald Trump wybory i pierwszego dnia powiedział, że koniec z Zielonym Ładem, że Stany Zjednoczone odrzucają Zielony Ład. Wycofał pierwszego dnia Stany Zjednoczone z tego klimatycznego porozumienia paryskiego. Dało się nagle. W jeden dzień to zrobił, co podobno było niemożliwe. Donald Trump przywraca zdrowy rozsądek. To jest rewolucja zdrowego rozsądku, nie tylko w tej sprawie. Donald Trump mówi oczywiste rzeczy, że są dwie płcie, że należy redukować wydatki rządowe, deportować nielegalnych imigrantów. To są oczywistości. I dlaczego te oczywistości nagle są wielką rewolucją? Bo my tak daleko zabrnęliśmy w to lewicowe szaleństwo, w tą lewicową ideologię. Ci ludzie stracili kontakt z rzeczywistością i trzeba im go przywrócić. W Polsce też trzeba zrobić taką rewolucję zdrowego rozsądku i odrzucić te wariactwa klimatyczne. Zielony Ład powoduje, że mamy bardzo wysokie rachunki za ogrzewanie, rachunki za prąd, spada konkurencyjność europejskiego przemysłu, przemysł idzie do Azji, dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów idą do Azji, a do Europy idą inżynierowie prosto z Afryki. To nie jest, proszę Państwa, dobra zamiana, to nie jest dobry kierunek rozwoju.